Witajcie w omówieniu następnych rozdziałów Demon Slayera. Kokushibo przygląda się Muichiro, używając przejrzystego świata i coś zrozumiał. Za to Muichiro zauważył, że Kokushibo wygląda, jakby był z zupełnie innej ligi. Posiada on wypasiony miecz. Zauważył on, że Kokushibo był kiedyś zabójcą demonów. Muichiro próbuje dobyć miecza, ale nie może przez strach. Kokushibo pyta Muichiro o imię. Muichiro się przedstawia. Kokushibo rozumie. Nazwisko Tsugikuni musiało przepaść po takim czasie. Muichiro nie wie, o co mu chodzi. Kokushibo mówi, że za człowieczeństwa nazywał się Michikatsu Tsugikuni oraz mówi, że Muichiro zrodził się z jego potomka, którego po sobie zostawił, czyli Muichiro jest jego dalekim krewnym. Muichiro jest w szoku, pyta sam siebie, czy to oznacza, że Kokushibo jest użytkownikiem pierwotnego oddechu? Muichiro się uspokoił. Oddech mgły, druga postawa, ośmiowarstwowa mgła. Kokushibo uniknął ataku i pochwalił Muichiro, że jest niezły. Piąta postawa, morze mglistych chmur. Kokushibo znów uniknął ataku oraz zauważył, że Muichiro ma zaledwie czternaście lat. Opanował już fechtunek do takiego stopnia. Zauważył też, że Muichiro się go przestraszył, ale poradził sobie ze strachem. Mimo że jego nazwisko przepadło, komórki nadal się mnożyły. Muichiro mówi, że minęły setki lat. Nie ma w nim ani kropli jego krwi, po czym przebudza znamię. Znamię zaskoczyło Kokushibo. Oddech mgły, siódma postawa, zasnucie mgłą. Kokushibo nie rozpoznaje tej postawy. Poprzedni użytkownicy tego oddechu jej nie używali. Muichiro go atakuje. Ten unika. Zauważył, że Muichiro nietypowo zmienia tempo ruchu. Zapewne ta postawa jest jego autorstwa. Kokushibo zamierza oddać mu szacunek i dobyć miecz. Oddech księżyca. Pierwsza postawa. Cienisty księżyc. Pałac zmierzchu. Kokushibo odciął rękę Muichiro. Muichiro jest w szoku. Kokushibo jest demonem, a jest w stanie używać oddechów? Muichiro zatamował krwawienie i ruszył na Kokushibo. Kokushibo przebił go swoim mieczem do filara. Mój potomku, przemienię cię w demona, który będzie służył tej osobie. Widok potomka poruszył Kokushibo. Kokushibo każe mu się nie martwić. Tamta osoba na pewno go przyjmie. W końcu Kokushibo jest ostatnim żywym księżycem. W pomieszczeniu ukrył się Genya i strzelił do Kokushibo. Kokushibo uniknął strzału i zaszedł go zza pleców, po czym odciął mu rękę. Genya zaatakował go mieczem, jednak Kokushibo pozbawił go drugiej ręki. Kokushibo dostrzegł, że Genya posiada zdolność pożerania demonów, więc Kokushibo przecina jego tors. Jest zdziwiony, że Genya to przeżył. trzysta lat temu żył wojownik, który tak jak Genya pożerał demony. On zginął po przepołowieniu go, ale wygląda na to, że Genya musi być dekapitowany. Kokushibo atakuje jego kark. Oddech wiatru. Czwarta postawa. Wzrastająca burza pyłowa. Sanemi uratował Genię. Kokushibo odskoczył. Sanemi mówi Genii, że jest naprawdę żałosnym młodszym bratem. I pyta Genię, czy wie, po co ten zabił ich matkę. Przenosimy się do rozmowy z Tanjiro. Tanjiro mówi, że Sanemi nie chce, by Genya był zabójcą, ale nie czuł od niego zapachu nienawiści. Sanemi cały czas go kocha. Sanemi tłumaczy, że chciałby Genya wiódł normalne życie, założył rodzinę i żył długo. Skoro nie udało się zapewnić długiego i szczęśliwego życia ich rodzeństwu oraz matce, to chciałby chociaż rodzina Genii była szczęśliwa. Sanemi nie dopuściłby do nich demonów. Za żadną cenę.
Genya przeprasza Sanemiego. Kokushibo odczuwa nostalgię, patrząc na rodzeństwo zabójców. Sanemi wścieka się, że nie daruje, że tak urządził jego brata. Sanemi biegnie na Kokushibo. Ten go atakuje. Sanemi prześliznął się pod jego nogami oraz zaatakował jego nogę. Ten odskoczył. Oddech wiatru. Pierwsza postawa. Cięcie pyłowego wichru. Kokushibo sparował atak. Oddech księżyca. Piąta postawa. Zgubny wir księżycowej duszy. Sanemi uniknął ataku. Oddech wiatru. Trzecia postawa. Drzewo odpierające górski wiatr. Kokushibo zauważa, że Sanemi jest w szczytowej formie. Sanemi mówi w myślach, że moc Kokushibo jest przerażająca. Każdemu cięciu towarzyszą małe ostrza o nieregularnym kształcie. Poza tym używa oddechu. Jest to demon wart zabicia. Oddech wiatru, druga postawa, szpony oczyszczającego wiatru. Kokushibo paruje atak. Sanemi wyskakuje w powietrze i atakuje Kokushibo. Kokushibo go blokuje. Sanemi atakuje go mieczem Genyi, trzymanym w stopie, ale ten zrobił unik. Jeszcze przez chwilę wymieniają się ciosami. Sanemi nadal nadąża za Kokushibo. To napawa go ekscytacją. Muichiro i Genya krzyczą do Sanemiego jego imię. Sanemi wie, że jeden błąd oznacza śmierć. Kokushibo przypomniało się, jak w okresie Sengoku w ten sam sposób ćwiczył z innymi filarami. Oddech księżyca. Szósta postawa. Samotny księżyc. Kokushibo zranił Sanemiego i przeciął filary. Genya stracił Sanemiego z oczu. Filary oraz ściana zasłoniły mu wszystko. Kokushibo każe się Sanemiemu nie ruszać, inaczej wypadną mu wnętrzności. Nagle Kokushibo wyczuł, że puls Sanemiego przyspieszył. Kocimiętka jest na koty, a rzadka krew na demony. Sanemi atakuje Kokushibo oraz pyta go, czy zaczyna się zataczać? Jego krew chyba bardziej działa na silniejsze demony. Sanemi posiada nieczystą odmianę rzadkiej krwi. Sam zapach odurza demony. Sanemi zdał sobie sprawę o jego krwi po tym, jak zabił swojego pierwszego demona. Nawet jego matka, gdy poczuła, że krwawi, zaczęła się poruszać wolniej. Gdy zginęła, świat Sanemiego stracił barwy. Całą noc tułał się bez celu. Wtedy Sanemi nie wiedział o istnieniu zabójców, więc łapał demony i wystawiał je na światło słoneczne. Gdyby nie wyjątkowa krew Sanemiego, nie przeżyłby walcząc w ten sposób. Dowiedział się o tym od zabójcy, którego spotkał. Nazywał się Masachika Kumeno i to on przedstawił Sanemiego kształcicielowi. Ale dobrzy ludzie umierają. Taki jest ten świat. Razem pokonali mniejszy księżyc, ale to Sanemi został filarem. Oddech wiatru, szósta postawa, czarny wiatr i górska mgła. Kokushibo jest zaskoczony, że Sanemi jest w stanie walczyć. Mimo takich ran, zwykle filary nie były w stanie się ruszać. Sanemi musiał za pomocą oddechu zakrzepnąć krew oraz spiąć mięśnie i powstrzymać organy przed wypadnięciem. Kokushibo i Sanemi wymieniają parę ciosów, po czym Kokushibo nadepnął na miecz Sanemiego i zaatakował jego szyję. Sanemiego denerwują ludzie, którzy uśmiechają się mimo cierpienia innych. Sami nie brudzą sobie rąk, tylko wydają innym rozkazy, patrząc na nich z góry. Sanemi w trakcie jednego ze spotkań powiedział Ubuyashikiemu, że ten to ma dobrze. Gyomei się wkurza i mówi, że Sanemi nie potrafi się zachować. Kagaya go uspokaja, niech da mu się wygadać. Sanemi mówi, że ma tupet, odgrywając takie scenki. Pewnie uważa ich wszystkich za bezwartościowe pionki. Brzydzi go, że ktoś taki ma ich prowadzić. Widać, że nawet nie próbował nauczyć się walczyć. Kagaya przeprasza. Próbował nauczyć się walczyć, ale nie dał rady. Gdyby tylko mógł, chroniłby ludzi.
Kagaya przeprasza, że tylko oni muszą cierpieć. Spojrzenie Kagai przypomniało Sanemiemu jego matkę. Kagaya mówi, że skoro oni są pionkami, to on też jest. Jest takim pionkiem, który wprawia wszystkich innych w ruch. Jego śmierć niewiele wniesie, bo jest już ktoś na jego miejsce. To pierwsze spotkanie Sanemiego, więc nie szkodzi, że myślał, że Kagaya jest kimś wyjątkowym. Każdy filar traktuje go tak, z własnej woli, ale Sanemi nie musi. Zamiast skupiać się na nim, nie skupia się na ratowaniu ludzi. Kagaya przeprasza go, że wezwał go tuż po śmierci Masachiki. Musi być mu ciężko. Kanae mówi Sanemiemu, że odkąd Kagaya został głową rodu, zapamiętuje imiona i historię wszystkich zabójców. Nawet ona nie pamięta imion wszystkich poległych. Kagaya mówi, że wszyscy zabójcy spisują testamenty. Ich treść zazwyczaj jest taka sama. Tak też było w przypadku Masachikiego. Masachiki miał młodszego brata, którego widział w Sanemim. Marzył o świetlanej przyszłości. Marzył o tym, by moim bliskim nie zagrażało niebezpieczeństwo i mogli bezpiecznie dożyć do starości, nawet jeśli mnie przy nich nie będzie. Chcę, abyście żyli. Sanemi sparował atak pistoletem Genyi i strzelił do Kokushibo. Ten sparował strzał mieczem, oddech księżyca, trzecia postawa, łańcuchy odrażającego księżyca. W tym momencie pojawia się Gyomei, mówiący, że zabójcy są nieprzemijalni, będą żyć, dopóki demony nie zginą. Gyomei każe Sanemiemu się opatrzeć. On zajmie się Kokushibo. Kokushibo spogląda na Gyomeia. Widzi ciało wyniesione do granic możliwości. Pierwszy raz spotyka kogoś takiego. Gyomei kręci swoją bronią, po czym atakuje Kokushibo. Oddech księżyca. Gyomei rzucił również toporkiem.
Oddech kamienia, druga postawa, następujące miażdżenie.
Zaatakował go jeszcze raz kiścieniem. Kokushibo zrobił unik, ale ten owinął go łańcuchem. Kokushibo nie może go przeciąć, jakość stali jest zbyt wysoka. Miecz Kokushibo jest zrobiony z jego ciała, ale prędzej by się zniszczył, niż by go przeciął. Tak jakościowej stali nie było jeszcze nawet w okresie Sengoku, gdy żyli najznakomitsi kowale. Kokushibo skraca dystans i atakuje szyję Gyomeia. Ten robi unik i atakuje go z powietrza. Gyomei oplątł miecz Kokushibo i mu go złamał. Oddech księżyca, druga postawa, perłowy kwiat podziwiający księżyc.
Oddech kamienia, czwarta postawa, szybki podbój skały wulkanicznej.
Kokushibo mówi, że te ataki nic nie dadzą, może regenerować swój miecz. Tą postawę Gyomei chciał zachować na Muzana, ale Kokushibo nie pozostawia mu wyboru. Gyomei przebudził znamię. I tu zakończyliśmy tom dziewiętnasty i słyszymy się w kontynuacji. See ya.